Prezydent Nawrocki podpisuje ustawy służące Polakom, a weta stosuje, gdy prawo zagraża ich wolności i bezpieczeństwu. Popieram to stanowisko. Weto chroni obywateli.
Panie i panowie, drodzy rodacy, w tym tygodniu podpisałem kolejnych 12 ustaw przekazanych przez marszałka Sejmu. To ważne zmiany w kodeksie pracy, planach inwestycyjnych gmin, w bezpieczeństwie Bałtyku czy ustawa porządkująca funkcjonowanie spółdzielni mieszkaniowych. Łącznie już 144 razy mój podpis znalazł się pod ustawami skierowanymi do mnie przez parlament. Dziś jednak po raz kolejny muszę powiedzieć, są granice, których przekroczyć nie wolno. Dlatego zdecydowałem o trzech ustawowych wetach. Prezydent jest strażnikiem interesu obywateli, działającym w ramach i na podstawie Konstytucji Rzeczypospolitej. Rządzący muszą zrozumieć, że nie jestem ich notariuszem. Powtórzę to, co mówiłem wcześniej i co potwierdza praktyka. Gdy rząd pracuje dobrze, weta nie ma. Gdy prawo, które przygotowuje, jest złe, weto jest konieczne. Presja wet działa. Rząd pod jej wpływem poprawia złe prawo. Dlatego raz jeszcze i konsekwentnie zaznaczę. Będę podpisywał ustawy, gdy służą Polakom. Będę je wetował, gdy uderzają w ich wolność, interes, godność i bezpieczeństwo.
Dobrze powiedziane. Weto to realna ochrona obywateli. Jak oceniasz sprzeciw prezydenta wobec DSA i jego ostrzeżenia przed cenzurą?
Szanowni Państwo, ustawa wdrażająca tak zwane DSA, Digital Services Act, czyli unijne rozporządzenie o usługach cyfrowych, w założeniu miała chronić obywateli, w szczególności dzieci. To prawda, wirtualna rzeczywistość niesie dziś wiele zagrożeń. To sprawa niezwykle ważna, wymagająca roztropnego, skutecznego i mądrego uregulowania. I właśnie dlatego nie wolno było jej zniszczyć złymi wrzutkami legislacyjnymi. Po raz kolejny do dobrych rozwiązań doklejono przepisy, które są nie do obrony i po prostu szkodzą. Pod koniec października ubiegłego roku w trakcie procesu legislacyjnego apelowałem o zgłaszanie uwag do ustawy wdrażającej to unijne rozporządzenie. Już wtedy miałem poważne wątpliwości wobec jej przyjęcia. Założeń, które oddają kontrolę nad treściami w internecie urzędnikom podległym rządowi, a nie niezależnym sądom. Niestety te wątpliwości nie zostały usunięte. Zamiast realnej kontroli sądowej wprowadzono rozwiązanie absurdalne. Sprzeciw wobec decyzji urzędnika, który obywatel musi złożyć w ciągu 14 dni. Chcę, aby to mocno wybrzmiało. Sytuacja, w której o tym, co wolno w internecie, decyduje urzędnik podległy rządowi, przypomina konstrukcję Ministerstwa Prawdy z książki George'a Orwella rok 1984.
Autor pisał o mechanizmie władzy, który najpierw przejmuje kontrolę nad językiem, nad informacją, a w końcu nad myśleniem obywateli. Jeśli władza decyduje, co jest prawdą, co dezinformacją, kto może mówić, a kto nie, wolność znika krok po kroku. Pod pozornymi i szczytnymi hasłami bezpieczeństwa, dobra wspólnego czy ochrony najsłabszych. Najskuteczniejszą formą odebrania wolności nie jest zakaz mówienia, lecz narzucenie jedynej dopuszczalnej wersji rzeczywistości. Orwellowskie Ministerstwo Prawdy jest symbolem ostrzegawczym, alarmem przed momentem, w którym państwo zaczyna mówić obywatelom nie tylko co wolno robić, ale także co wolno mówić i myśleć. Polska Konstytucja w artykule 54 stanowi: wolność słowa jest prawem obywatela. Państwo ma wolność gwarantować, a nie reglamentować. Tymczasem proponowane rozwiązania tworzą system, w którym zwykły Polak będzie musiał walczyć z aparatem urzędniczym, aby obronić swoje prawo do wyrażania opinii. Na to zgody być nie może. Poważne wątpliwości konstytucyjne zgłosiły również autorytety i instytucje, w tym Sąd Najwyższy. Jako prezydent nie mogę podpisać ustawy, która w praktyce oznacza administracyjną cenzurę. Tym bardziej, że ukryto w niej możliwość finansowania tzw. zaufanych sygnalistów, którzy za publiczne pieniądze mieliby wskazywać nieprawomyślne treści i obywateli, którzy takie poglądy wyrażają. Szczególnie bulwersujące jest to, żeby przykryć te cenzorskie zapędy, użyto dobra dzieci. Miało ono stać się cynicznym parawanem, za którym ukryta zostanie realna intencja, czyli kontrola swobody wypowiedzi. Ograniczanie wolności słowa jest niekonstytucyjne. Wykorzystanie do tego interesu najmłodszych jest niemoralne. Dlatego po raz kolejny apeluję: skończcie z patologią wrzutek ustawowych, z praktyką, w której do dobrych rozwiązań przemyca się złe, a obywatelom mówi się albo wszystko, albo nic. To jest państwo prawa, a nie targ polityczny.
Prezydent Nawrocki odrzuca ustawę DSA, ostrzegając przed administracyjną cenzurą w internecie i naruszeniem wolności słowa. Podkreśla, że państwo nie może decydować, co obywatele mogą myśleć i mówić, a interes dzieci nie może przykrywać ograniczania konstytucyjnych praw.
W ustawie ponownie zastosowano ten patologiczny manewr na wrzutkę. Do rozwiązań, które realnie mogłyby chronić dzieci, doklejono przepisy, które czynią całość nie do przyjęcia. Dlatego mówię weto. Jednak chciałbym, aby potraktować to jako apel. Poprawmy to.
W ciągu miesiąca możemy przygotować uczciwy projekt. W 2 miesiące możemy mieć ustawę, która chroni dzieci i jednocześnie respektuje konstytucję. Zapraszam do wspólnego przygotowania dobrego projektu Ministerstwo Cyfryzacji, ale też organizacje, które zwróciły się w tej sprawie do prezydenta. Wolność słowa musi być chroniona przez sądy. Szybko, skutecznie i niezależnie. Warto to poprawić. Warto to zrobić dobrze. Nie traćmy czasu, w trosce także o najmłodszych. Budujmy państwo wolności, a nie państwo cenzury. Drugie weto dotyczy ustawy o Narodowym Centrum Badań i Rozwoju NCBR. To weto można zawrzeć w jednym zdaniu. Nauka dla naukowców, nie dla polityków. Zaproponowana ustawa pozwala rządzącym swobodnie nominować i usuwać naukowców, badaczy, profesorów i przejmować instytuty naukowe na polityczne zawołanie. To centralizacja, upartyjnienie i zastraszanie środowiska naukowego. To jasny sygnał. Jeśli nie jesteś wygodny dla władzy, gdy dowodzisz coś wbrew niej, możesz wylecieć. Tak nie buduje się rozwoju i innowacji. Tak się je niszczy. Nauka potrzebuje wolności. Nauka potrzebuje autonomii. Nauka potrzebuje odwagi myślenia, a nie strachu przed tym czy innym ministrem. Nie mogę podpisać ustawy, która zamienia badania naukowe w narzędzie politycznej kontroli. Trzecie weto dotyczy rynku ubezpieczeń. To ustawa, która wzmacnia duże korporacje kosztem obywateli. Wystarczy przeoczony SMS, e-mail czy komunikat w aplikacji, by człowiek mógł stracić prawo do odszkodowania. Szczególnie dotyka to osoby starsze, słabsze, mniej zaangażowane cyfrowo. Rolą państwa nie jest ochrona silnych. Rolą państwa jest ochrona obywatela. Konstytucja w artykule 76 stanowi: konsument ma być chroniony przed nieuczciwymi praktykami. Ta ustawa działa dokładnie odwrotnie. Już wcześniej mówiłem nie takim rozwiązaniom i mówię nie także dziś. Szanowni Państwo, ustawę o DSA i ustawę o NCBR łączy jeden bardzo niepokojący wniosek. Wolność uwiera ustawodawców. Jedna uderza w wolność słowa, druga w wolność nauki. To zły i niebezpieczny kierunek. Polacy nie dadzą sobie odebrać wolności. Jako prezydent nigdy na to nie pozwolę. Drodzy rodacy, zostałem wybrany po to, by dbać o interes obywateli państwa polskiego. Dlatego nie będzie mojej zgody na prawo łamiące konstytucję. Nie będzie mojej zgody na moralny szantaż. Nie będzie mojej zgody na cyniczne gry polityczne kosztem wolności i praw obywateli. Będę podpisywał dobre ustawy, będę wetował złe. I zawsze będę stał po stronie Polek i Polaków. Dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękujemy za obejrzenie. Jeśli film Ci się podobał, zostaw subskrypcję i udostępnij. Dla Ciebie to chwila, a dla nas ogromne wsparcie i pomoc w docieraniu do innych.